Zapraszam na kolejny odcinek poczytajek Biblioteki Norwida. Dzisiaj towarzyszą nam dwa misie. To jest Edek, wita się z Wami, a to jest Malinka, również wita się z Wami serdecznie. Te misie kiedyś towarzyszyły nam wszędzie. Wyjeżdżały z nami na wakacje w góry, nad morze, na wakacje do babci, a później zawsze oczekiwały na powrót córki w oknie jej pokoju. Dzisiaj będą razem z nami słuchały bajki o przygodach myszy Matyldy. Ta bajka nie ma ilustracji. Autor Władysław Wróblewski obiecał, że przygotuje niespodzianki dla dzieci, które zrobią ilustracje do tej bajki. Słuchajcie zatem uważnie. Przygody myszy Matyldy. Matylda wyrusza w świat. Mysz Matylda mieszkała pod regałem z książkami. Żywiła się elementarzem, dzień po dniu, kartka po kartce, aż ogryzła go do okładki. Wtedy spojrzała na atlas świata. Całą jego pierwszą stronę zajmowała mapa naszej planety. Napis poniżej głosił: Ziemia jest kulą. To znaczy, że idąc prosto przed siebie, można ją obejść dookoła i wrócić do miejsca, z którego się wyszło. Przeczytawszy to, Matylda oświadczyła rodzinie: Szare życie szarej myszy jest zbyt nudne dla kogoś, kto zjadł cały elementarz. Wyruszam w podróż dookoła świata. I skubnąwszy na obiad kawałek Afryki, jak zapowiedziała, tak zrobiła. Przeszła przez pokój i dziarskim krokiem wkroczyła do kuchni. Tam mysim obyczajem spenetrowała wszystkie, nawet najmniejsze zakamarki. Za lodówką znalazła 3 okruszki chleba. Schrupała je, pogłaskała się po brzuszku i ruszyła w dalszą drogę. Łazienkowe kafelki aż lśniły, lecz wcale nie przypadły jej do gustu. Pokręciła noskiem na to zimne, nieprzytulne miejsce i wyszła. Przedpokój okazał się ciekawym miejscem do pomyszkowania. Zaczęła od półki na obuwie. Przeszukała buty Maćka i już miała zajrzeć do tenisówek Helenki, gdy poczuła na sobie zimne, przenikliwe spojrzenie.
Tak, to był kot Kacper, prastary wróg mysiego rodu. Przerażona Matylda pomknęła w kierunku wąskiej szpary pod drzwiami. Kocur był tuż, tuż. Jeszcze chwilka, jeszcze kawałek. Zdążyła. Napastnik wrócił na legowisko, a zdyszana uciekinierka rozejrzała się po pokoju. Otoczenie wydało jej się dziwnie znajome. To biurko, ten regał, a pod regałem... Moja nora! Krzyknęła. Wróciłam do miejsca, z którego wyszłam. A skoro tak, to właśnie zakończyłam podróż dookoła świata. Na powitanie podróżniczki wległa na dywan cała mysia rodzina. Wszyscy pytali, jak też wyglądają te dalekie, nieznane krainy. Nic specjalnego, odpowiedziała Matylda. Wszędzie jest dobrze, ale we własnej norce najlepiej. I to jest już koniec pierwszego odcinka przygód myszy Matyldy. Dzisiaj misie miały dodatkowe uszy. Uszy mysie. Towarzyszyły nam też dwie myszki. Ale oczywiście one nie muszą wcale wyglądać tak jak mysz Matylda. Wiem, że dzieci mają bardzo bogatą wyobraźnię i mogą stworzyć fantastyczne rysunki. Zróbcie takie rysunki, poproście rodziców o pomoc i zdjęcia zamieśćcie w komentarzach. Czekamy i zapraszamy na kolejne odcinki Poczytajek. Misie dziękują Wam za uwagę. Do zobaczenia. Do usłyszenia.